Dlaczego jest moja wdzięczność wobec Pana Boga? No trudno z, tu życie swoje opowiadać, ale żebyście mieli świadomość, czcigodni wierni, to jest lat, no około dziesięciu będzie, nie pamiętam dokładnie roku. Byłem albo u początku czasu, jak jestem w Marszałkach, a tam byłem dwa tysiące jedenasty do piętnastego, albo ten czas, jak jestem chyba już wyrzucony z Wrocławia po roku bycia duszpasterzem akademickim i mogłem być w Środzie Śląskiej tam. Przyjechał mój brat z Anglii, była moja siostra i była mojego brata żona, szwagierka. Prowadziliśmy rozmowę dotyczącą spraw rodzinnych, gdzie ja zadałem swojemu rodzeństwu z matki pytanie, czy my chcemy, czy wy chcecie, żebyśmy w przyszłości pozostali rodziną katolicką. Siostra wpadła w szał, brat wpadł w szał. Dzisiaj już proszę na minę mojej siostry zobaczyć, Pan Bóg jej daje dar niepamięci. To jest też dar. Połączona była sprawa z rodzinnymi sprawami majątkowymi. Poszedłem do kuchni, była tam żona mojego brata. Powiedziałem jakieś słowo, zacząłem je rzucać po szafkach kuchni. Hałas był. Czy tak robisz tam? No, trudno kobietę naśladować, jak rozwydrzona jest. Niech każda z was sobie na siebie popatrzy w takich momentach, jak wygląda w lustrze albo utrwali. Widok nieciekawy. W każdym razie byłem kuszony do tego, żeby w własnym domu, w którym się wychowałem, doświadczając agresji fizycznej od mo- żony mojego brata, kobietę szczelić. No ale jak to zrobić? Nie godzi się, to kobieta jest. Pan Bóg stworzył to stworzenie. W każdym razie wróciłem do pokoju i mówię, co się stało. Moja matka, mój brat, moi, mo, moja siostra na pewien sposób widocznie sobie zasłużyły. Więc to wezwanie traktuję jako taką pieczątkę. Być może moja mama już dzisiaj się tym nie cieszy, siostra też nie, ale brat, kto wie, może się cieszy, że mnie tam kierują na wezwanie. Ma bardzo zdrową żonę, sam bardzo zdrowy jest, ma bardzo wzorowe dzieci. Teraz w kwietniu któreś tam ma jakiś układ towarzyski zawierać z jakimś, nie wiem, muzułmaninem czy, czy gdzieś. No, można tam się do brata udać, Londyn, San, kiedyś było Saint Edmund's Church, teraz Our Lady Church, tam mieszkają przy kościele, dopytać o te rzeczy. Ksiądz są sprawy rodziny, ale księdza mnie to wiąże. Że jak ja mam duszpasterzować wobec czcigodnych wiernych, to pytanie jest, na jaki sposób duszpasterzuję wobec swoich najbliższych. To